Cześć, witam Was serdecznie. Idziemy do parku Woman of the North, czyli kobieta północy. Jest to początek Northumberlandii, czyli tej krainy na północy Anglii. Jest to sztucznie u-, u-, usypany park, który y, z góry przypomina ciało kobiety. Zaraz zobaczycie, jak to wygląda.
W zależności, którą trasą przejdziesz, ile kalorii spalisz.
Czyli taka, taki fitness room.
O której to zamykają, żeby wiedzieć?
Chodź zobaczymy, czy to jest... A to jest chyba bezpłatne. Spójrzcie, mamy tu kawiarnię. Wygląda na to, że park jest bezpłatny. Zobaczcie, jaki fajny. To jest taka ławka. Sprytna ta ławka, co? Ławka. Weźmiemy sobie taką do ogródka?
Idziemy tu najpierw na kawę?
Northumberland. Gdzie idziemy na kawę? Dobra, idziemy na kawę.
Poczekaj tu chwilę. Może jakiegoś sandwicha, może jak coś, może coś mają. Już tu nie nagrywaj. Czekaj sobie. No. Tak. To są tylko karty, tak?
Hot dog jest za trzy funty.
Marzenka, ty jesteś kobietą, nie?
Tak.
Więc jesteś specjalistka, tak?
No nie wiem.
To powiedz mi, jaka to jest miseczka?
D, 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 D?
To się nazywa wejść komuś na głowę.
Słuchajcie, na, na drona to po prostu nie ma zwyczajnie szans, bo jest bardzo, bardzo wiecznie, a szkoda, bo miałem parę pomysłów na, na to, jak to zrealizować technicznie. Także musimy tu wrócić następnym razem. Tymczasem pozdrawiam Was serdecznie, trzymajcie się, pa pa.